Kiedy spotykamy się z kimś pierwszy raz albo jesteśmy w jakiejś nowej grupie, to zazwyczaj dość szybko wymieniamy się takim wzajemnym pytaniem, które pozwala nam poznać siebie. Pytamy, skąd jesteś, nie? Skąd przyjechałeś? Każdy mówi z miasta jakiegoś tam, z jakiejś miejscowości. E, jakoś tak te pierwsze pytania pozwalają nam poznać siebie właśnie od tej strony jakby zamieszkania. Tak, skąd jesteś? Dziś chciałabym powiedzieć też takie pytanie, postawić je tutaj i jeszcze jedno, w sumie dwa pytania. A skąd ty jesteś i dokąd zmierzasz? Skąd jesteś i dokąd zmierzasz? Dlaczego takie pytania? To są bardzo podstawowe pytania, jeśli, o, jeśli chodzi o życie człowieka. Każdy z nas musi sobie zadać kiedyś takie pytanie, skąd jestem i dokąd zmierzam. Dziecko Boże, człowiek, który jest święty i czuje się dzieckiem Bożym, zna doskonale odpowiedź na te dwa pytania. I to pytanie rodzi taką odpowiedź. Jestem z domu Boga Ojca. Zmierzam również do Niego. Skąd jestem? Jestem z nieba. Jestem z serca Bożego. I zmierzam z powrotem do Niego. Taką odpowiedź ma człowiek święty, ten, który zrozumiał to swoje najgłębsze korzenie, skąd naprawdę jest. I wszystko, co dzieje się pomiędzy jego wyjściem z serca Ojca do momentu, kiedy zakończy swoją pielgrzymkę, to wszystko, co jest pomiędzy, czyli całe nasze życie, właśnie jest jakby tą klamrą spięte, ale też objawia nasze pochodzenie i cel naszej wędrówki. Człowiek święty żyje tak, że wszyscy wiedzą, skąd przyszedł i dokąd idzie. Kochani, wczoraj usłyszałam takie wyrażenie, takie powiedzenie, zapisałam je sobie, że dzisiejsze czasy odsłaniają takie zjawisko, że bardzo animalizuje się człowieka i humanizuje zwierzęta. Że gdzieś te role zostały jakby funkcje zamienione, jakoś się to wszystko miesza. Jeśli człowiek zapomina, skąd jest, może dojść do tego, że bardziej przypomina zwierzę, bo działa tylko w instynktach. Zapomina o swojej duszy, zapomina o życiu wiecznym, zapomina o tym, w co jego serce zostało wyposażone przez samego Boga, a przecież w podobieństwo do Niego zostało wyposażone. Przede wszystkim zdolność do kochania, do przebaczania, do dobra, do miłosierdzia, do wszystkiego, co najpiękniejsze i najbardziej, powiedzielibyśmy, takie szlachetne i ludzkie.
Czasami mówimy, że jeśli ktoś w nieludzkich warunkach zachował się po ludzku, no to jest naprawdę bohater. I to jest naprawdę heroizm. I to jest świętość. My może nie żyjemy w nieludzkich warunkach, ale czasami jest taka pułapka, taka pokusa, by nie zachować się po ludzku. Kochani, życzę Wam i sobie też, byśmy zawsze pamiętali o tym, skąd jesteśmy i dokąd idziemy. Bo wtedy ta nasza codzienność będzie temu niejako podporządkowana. Ona będzie spójna z tymi pytaniami i z odpowiedziami na nie. I jeszcze jedna refleksja. Jeśli gdzieś w naszym środowisku czujemy się zaproszeni do jakiejś ewangelizacji, do jakiegoś apostołowania, widzimy, że w środowisku naszej pracy są obok nas osoby nieprzychylne Bogu, nie żyjące w przyjaźni z Bogiem, z dala od Kościoła, od sakramentów świętych, albo wrogo nastawieni, albo tacy, którzy z nami dyskutują, którzy nas prowokują do takich różnych trudnych rozmów, to, to wczoraj też miałam taką refleksję, kiedy usłyszałam, kiedy właśnie brałam udział w pewnej rozmowie, to taką, taki prosty wniosek, ale chciałabym chyba sobie i, i nam tak jakoś razem tu przypomnieć, że, że jeżeli chcę kogoś pozyskać dla Boga, to nie mogę zacząć od moralizowania i święty tego nie robi. Wydaje mi się, że najlepiej rozmawiać właśnie o tym, skąd, wokół tych pytań ta rozmowa niech się toczy, skąd jesteś, dokąd idziesz. Często ludzie bronią się, niektórzy z nas też, przed zadaniem sobie odpowiedzi na te pytania, a one uporządkują całe nasze życie. Jeśli człowiek unika odpowiedzi na te pytania i nie wie, skąd jest i dokąd idzie, no to jego życie też wygląda tak dosyć, powiedziałabym, yy, chaotycznie, jakby to nie było, jakby nie miało celu, jest jakimś zbiorem przypadkowych zdarzeń, przypadkowych wyborów, albo od zachcianki do zachcianki, no różnie to może być. Niech to, niech te dwa pytania dzisiaj będą z nami. Bo najgłębszą odpowiedzią jest to, że święty jest dzieckiem Bożym. On odnajduje się w tym Bożym dzieciństwie i dlatego żyje jak Boże dziecię. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na jutro.